Dzień 29, wieczór. Z listu do Rzymian 8, 26-30. Bracia, Duch Święty przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. Albowiem tych, których przedtem poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Rozważanie. Duchu Święty, przyjdź, przyjdź z pomocą mojej słabości. Przyjdź, kiedy nie umiem się modlić, ani nie wiem, o co prosić. Wlej miłość w moje serce, abym wypełnił pierwsze i najważniejsze przykazanie miłości Boga całym sercem, całym umysłem, ze wszystkich sił. Spraw, abym jak święty Józef był zakochany w woli Bożej, w Jezusie Chrystusie i Najświętszej Maryi Pannie. Ty z Nim współdziałałeś, współdziałaj też i ze mną w prozie mojego życia, w monotonii codziennych zdarzeń, w trudnościach i niepokojach obecnego czasu. Rachunek sumienia. Panie mój, Jezu Chryste, Ty z Ojcem posłałeś nam Ducha Świętego. Przepraszam Cię, że tak mało Go ciągle przyzywam, że nie korzystam z Jego pomocy. Czy przyzywasz Ducha Świętego w ważnych i tych powszednich momentach Twego życia? Czy nie odkładasz na potem Jego natchnień? Czy zachowujesz pokój serca, kiedy życie wydaje się być monotonne i nudne? Co Duch Święty podpowiada Ci w tym momencie? Święty Józefie, cieszę się, że coraz lepiej poznaję Ciebie i Twoją rolę w Kościele. Porozmawiaj chwilę ze świętym Józefem. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, kocham Was. Ratujcie duszę. Święta Maryjo, pokorna służebnico Pana, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami.